Moi drodzy, ja was bardzo pięknie witam w nowej grze na kanale o nazwie Dark Deception. Jest to nowa gra z animatronikami w roli głównej, tylko że innymi. Pisaliście mi, że jest to fajna odskocznia od FNAFa, ponieważ też jest to horror, też są tutaj animatroniki, aczkolwiek jest to podobno mniej straszny i bardziej dynamiczny horror, a nie ukrywam, że po FNAFie fajnie byłoby...
Dark Deception.
Dark Deception. Fajnie byłoby, kurde, sobie troszeczkę pochillować, bardziej się poskupić bardziej na gameplayu, aniżeli właśnie na takim statycznym graniu. To koniec. Teraz moja nadzieja w ogóle jest po polsku, PogChamp leży w ciemności. Powiem tak, ni totalnie nic nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Wiem tylko tyle, że podobno będziemy zbierać jakieś monety jak w Pac-Manie niby. Ziutek, który mi pisał właśnie, polecał tą gierkę F. Briens.
Oh, another one.
O, kolejny.
How nice to have some company.
Miło mieć znowu towarzysza. Ej, kojarzę ten głos.
Come over here. Let's have a look at you.
Podejdź bliżej, niech ktoś się tobie przyjrzy.
You disappoint me, love. You really do.
Rozczarowujesz mnie, skarbie, naprawdę.
Don't look so confused.
Oj, <laughs> skipnąłem dialog.
I know everything you've got hidden in that brain of yours.
Nie bądź zmieszany. Wiem wszystko, co jest ukryte w twoim umyśle.
I know all the terrible things you've done. I can see the regret eating away at your soul.
Tyle dobrych, zmarnowanych intencji. Widzę, że żal zjada powoli twoją duszę. Co jest? Ej, jaram się trochę.
But now your time has come, and here you are, to grovel and beg.
Bo totalnie nie wiem, czego się spodziewać. Łasić i błagać.
You can't go back.
Nie możesz już powrócić.
Only death awaits you there now.
Możesz jedynie oczekiwać, co jest.
Fear not, love. You've got potential. I see it in you, and I can help change your fate.
Mogę ci pomóc zmienić twoje przeznaczenie.
But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a...
Co jest grane? Ani trochę to nie jest creepy. Jeśli chcesz nowego życia, musisz odrobinę pocierpieć, zanim na nie zasłużysz. O co chodzi? Ta gra nie wygląda jak gra, która ma jakiś związek z animatronikami, moi drodzy. Brien's Ballroom.
The pieces to are hidden.
Uuu. Okej, czyli nie możemy jej zawieść. Czy on jest jakimś gigaczadem? Małpa. Kurde, no nie wiem, czego mam się spodziewać. No nic, chodźmy tutaj. Małpi biznes, moi drodzy. O co chodzi w tej grze? Przytulny hotel. Czyli co, my jesteśmy jakby teraz w naszych wspomnieniach, w głowie naszej? Ma... Możesz nie? Nie, no weź. O co tu chodzi? Co to jest? Mam iść za nim, czy nie? Nie no weź, wypierdzielaj. Co jest? I co, mam pewnie pojechać tą windą, tak? Mmm. O, muzyczka z windy, siema.
Going up?
PogChamp! No tak, na górę, poproszę. Wyskoczy mi coś, wyskoczy mi coś, wyskoczy mi coś, wyskoczy mi coś, wyskoczy mi coś. To nie jest tak, że się boję, ani trochę. O, zgaś mi światło jeszcze, wyskoczy mi coś. Co to jest?
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
Tak, widzę.
Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little...
Nie no weź! Jeden kryształ odpowiada osobie, która zakończyła tu życie.
Gather them all, will be yours.
Zbierz się wszystkie, a pierwszy kawałek, który ściana będzie twój.
One more thing.
You're not alone.
Nie jesteś sam.
There are monsters in here, and they're looking for you. Here, you'll need this.
Zajebiście!
This must be the Enough instruction.
I musimy zebrać trzysta tych tych, tak?
Break those boards and let's get this party started.
Dość instrukcji. Dobra, to, to lecimy. Chyba w takim razie nasz cel jest w miarę prosty. Czyli dorwać jakby jak najwięcej tego gówna. Czyli, no bo wszystkie chyba dorwać? Ty, no nie wiem. No nic, odpalmy!
Dead already? That's okay. Nobody liked you anyway.
Zajebiście, dzięki za dawkę motywacji. Okej, czyli w tej grze wyskakują nam na mordę małpy. I mam jakieś pozostałe życia, dwa jeszcze. No nic, biegnijmy na razie losowo, słyszałem coś za sobą. Zauważyłem, że były jakieś lagi na O B S, mam nadzieję, że już ich teraz nie będzie! Pal gumę, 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 pal gumę. Aaaa!
It's almost got you. Death by monkey? Oh dear, how embarrassing.
Mysz obróćcie o sto osiemdziesiąt stopni, jest troszkę przycisk myszki. Zarąbiście, a powiedzcie mi może na czym ten, ten, ten jest ten? Jak ja się mam ich bać, bronić? Słyszałem tam coś, chodźmy tutaj. Okej, czy jakby ja tutaj mogę te drzwi otwierać, tak? Niektóre. Chodźmy w drugą stronę, dwieście dwadzieścia dwa, kończy mi się już życia. Tędy, tędy, tędy na razie. Jakiś strajk wyskoczył, Jezu, to jest tro... no troszeczkę creepy to jest, dobra. Goni mnie coś. Nie! Nie otwieraj drzwi, typie! Chodźmy tutaj, zbierajmy to, co... Coś mnie goni cały czas, ja pierdzielę. Dobra, chodźmy do przodu, cały czas do przodu. I tutaj w prawo teraz. Coś słyszałem za mną, ja pierdzielę. Tu jest za mną. Zajebiście! PogChamp, you are dead! Na pierwszym levelu, który jest pewnie najłatwiejszy. Ty, no nie kułam, jak ja się mam bronić przed tymi tymi, no to jest akurat bardzo dziwne. Dobra, nara, zaczynamy, moi drodzy. Bez zbędnych ekscesów, tym razem się uda na pewno. Ta muzyka w ogóle, która tutaj leci, jest taka strasznie napięta. Kurde, no i co? No musi się nam udać jakoś zdobyć. Dobra, mam jakiegoś strika, zajebiście. Ja tutaj muszę chyba się nasłuchiwać tego, małpa, widziałem małpę w tle.
Ty, no nie wiem, co się dzieje, nie goni mnie typ. Nie no, typeczku. Ostatni mi tu został. Dobra. Pa, jaki debil. Ty, ja go, ja go żukowałem w ogóle. Dobra, i od razu tutaj. I w tą stronę, jak najdalej od tego, od tej małpy walonej. Dobra, jest w porządku. Tu też. Chodźmy po krańcach cały czas. Środek ogarniemy potem. Dobra, tu mi na razie nic nie wychodzi chyba. Chyba jest lepiej niż poprzednio. No i lecimy. Tutaj chill. sto shard streak. Dobra, tutaj musimy się naobkrążyć. Ty, coś słychać, ja nie mogę. Ty, ta gra ma takie dźwięki, ej, ale w ogóle strasznie... Co tu się dzieje? Creepy as fuck to jest. Strasznie rozbudowana się ta gierka wydaje, jak mam być szczery. Dobra, tutaj na razie nic, na chillu. Tam coś jest, tam się coś świeci, nie wiem co. Chodźmy w drugą stronę na razie.
You've gathered part.
Jakiś shard inny.
I'm in.
Enemies revealed.
I would have thought you'd have been.
Widzę enemisów, tylko nie widzę, no nie wiem gdzie. Idzie tu. O, oh, shit. Holy shit! Ty, faktycznie! No bo tu nie widzi mnie chyba. Ty, tam też widzę jakiegoś lepszego sharda, albo nie? To jest ten jeden, który tu został. Dobra, mamy to. Jest w porządku. On jest jakby totalnie, chodźmy totalnie w drugą stronę, omijmy na razie to miejsce i pobiegnijmy tutaj. Ty, widzę w ogóle jakieś... Okej, tutaj pojedynczy. Tu też i tutaj na razie już możemy iść. Holy fuck. Ty, widzę na mapie ich teraz. To jest akurat huge. No to nieźle. Zajebiście. Z trzech stron, z trzech stron, z trzech stron.
That's what you get for monkeying around with mine.
Ale bez sens, z trzech stron. Ej, podoba mi się ta gra, podoba mi się ta gra, bo jest walka z czasem, jest napięta, jest dynamiczna przede wszystkim. A dynamiczne gry, nie ukrywam widzowie, przynajmniej dla mnie są najlepsze na aktualny moment. Bo F NAF raczej dyna- do dynamicznych gier nie należą, w FNAF trzeba się skupić, a tutaj na chillu sobie biegasz i po prostu musisz się skupiać na zbieraniu dusz martwych ludzi, ani trochę to nie jest creepy. Generalnie tak, jumpscary, przynajmniej te pierwsze, które tutaj mam, do tych najbardziej creepy jumpscarów nie należą. siedemdziesiąt tych mi zostało. Ja pier... ja pier... Przestań, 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 przestań!
Nie wiem, nie wiem, co się dzieje, ty. O! Nie no, niesamowite to jest. Dobra, chodźmy tutaj. I w tą stronę. I totalnie oplujmy T T. Chodźmy tutaj zebrać te trzy shardy. sześćdziesiąt ich zostało niecałe. Zarąbiście. Chodźmy tutaj. Póki nic nie widzę. Jest git i tutaj w prawo. Miejmy nadzieję, że nic tutaj nie będzie. Nie widzę enemisów niestety. Nie, właśnie już chyba ich zaraz będę widział. Słyszę go, kogoś. Słyszę kogoś od razu blisko. Oh shit, movement, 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 movement. Tutaj go wydodżujemy. Nie!
You're making it pretty easy for the
Pierdziele. Ta gra jest jednak straszna, <laughs> ale tak mniej. Ona jest tak śmiesznie straszna. Ej, podoba mi się, moi drodzy. Jak chcecie serię z Dark Deception, zostawiajcie łapki w górę, piszcie jakieś tipy w komentarzach, bo naprawdę gra na pierwszy rzut oka naprawdę mi siada. W sensie jest naprawdę chillowa, taka idealna wręcz do nagrania, goni mnie jakaś małpa, czekajcie, muszę uciec. Dźwięk w tej grze jest niesamowity. Okej. Tutaj nic, no musimy to odbiec, dwadzieścia sześć zostało. Chyba cię pojebało, tak ran, dzięki za info, mordeczko. Wcale nie jesteś creepy as fuck. Niesamowite to jest. Jak do tego doszło w ogóle? Jest jakaś mądra małpa, kurwa! Pal gumę, pal gumę, pal gumę, pal gumę. dziewiętnaście ich zostało. Nie wiem w ogóle. Nie, no żarty to są jakieś przecież!
Let them stab you in the
Jak się stanie się mniej, to twój tablet wskaże ci położenie najbliższego. Dwa życia mi zostały, dziewiętnaście, to jest niesamowite. Dobra, jolo. Come on. No come on, dziewiętnaście ich zostało, tylko tu jest ich sporo. Małpko. Tu jeden. Słyszałem cię z którejś tam strony, dobra. Goni mnie coś, ale to jest nieważne. O nie, tam cię widzę. Tam cię widzę, tam jest małpa. Dobra, czyli musimy sobie przejść w ten sposób. Zdążę. Jakie te dźwięki są creepy. Mój movement, mój movement, mój movement jest ch**, dobra. Tu, tu trzynaście ich zostało tylko, no proszę już. Przejdę się tu jeszcze. Sześć. Tu. Nie no. Poje się w tym miejscu i teraz to dawać! Dobra, zostało pięć. Dobra, tutaj. Ostatnie trzy. Mamy to, jaki to jest stres jednak! Dwa, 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 dwa. Mamy, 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 na plecach mi jest! Jest!
All of the soul The ring piece is
Mamy to! Uuu.
O Jezu! Jaki fragment pierścienia? Ja mam biec dalej. Nie, rób mi tak. Zejdź mi z pleców. Nie! Niech ja pierdolę. I chcecie mi powiedzieć, że muszę grać od nowa? Aha.
What a charming little
Co za spierdolona gra!
I can remember.
Podoba mi się! Chcę zagrać więcej! Także moi drodzy, wiecie co robić, nie? Łapki w górę, subskrypcja, chcecie więcej? Strasznie fajna gra, naprawdę. Totalnie w moje klimaty. Tylko kurde cię, no nie wiem, no że zginąłem w ogóle. Myślałem, że już jest koniec i jeszcze zginąłem, nie? To też jest niesamowite. Dobra, czekałem na swoją kolej. Ja nie mogę. Moi drodzy, tym razem porażki nie przewiduję. Wydaje mi się, że powinniśmy na tych ciasnych zakamarkach pozbierać na samym początku te takie pojedyncze te. I to jest powinien, to jest na aktualny moment nasz totalny priorytet. Jezu, żarty robisz, jeden tu został w ogóle, czaisz? Co to? Enemy stunned. O! Zestunowałem ich, zarąbiście. Czy mogę tutaj zebrać te kryształy i biec dalej w tą stronę? Co to jest za dźwięk? Fajne w ogóle spele tu są, różne takie. Tutaj chodźmy. Co? Enemies reveal, zarąbiście. Widzę przeciwników. Fantastycznie, to mi giga pomoże. O nie, z dwóch stron. Z dwóch stron, ten idzie ten, ja muszę biec w tą stronę. Skręcić, czy idzie prosto? Idzie prosto, dobra, omijmy ich. Nie mam czasu zebrać tego jednego, niesamowite to jest. Dobra, póki ich widzę, to na razie chill. Wrócę tu jeszcze, tutaj biegnie za mną jeden. Ty, to widzenie jest akurat giga super. Patrzcie, może za pierwszym razem mi się to uda, nie no, wątpię. Bo to niestety nie jest spell na za, chociaż może? No tutaj już było bardzo blisko, nie? No ale już musiałem tak zagrać ryzykownie. Chodźmy tutaj. O kurde, tu będzie napięta sytuacja bardzo. On tutaj idzie, więc muszę iść w tą stronę. Dobra, ale ta mapka oddaje. Czaisz to, jak ta mapka oddaje? Chyba że przestała oddawać, bo słyszę, jakby był pół metra za mną, nie? I tutaj z drugiej strony. Ja pierdzielę! siedemdziesiąt do końca, moi drodzy. Na totalnym luzie. Na totalnym luzie, czaisz to? Wrócimy tu jeszcze, a na razie pobiegnijmy w tą stronę. Uff. Nie mam chyba nikogo na bara, ale słyszę kogoś bardzo blisko. Chodźmy teraz tutaj w lewo.
Dobra. I tutaj jeszcze wrócimy. Na razie tutaj. Zostało pięćdziesiąt. Dobra, jest zajebiście. Bierzemy tego jednego, co tu został. czterdzieści. Chodźmy tędy na razie. Musimy tak chodzić, tak na czuja. Obkrążamy totalnie miejsca, gdzie on może być. Tutaj, dobra, ta, ten, ta część mapy jest totalnie już wyklirowana, więc tutaj możemy sobie nawet nie podchodzić. I małpa jest chyba totalnie za mną jakoś blisko. O, cholipcia. O, cholipcia! Mamy to. Nie mamy tego. Nie mamy tego. Znaleźli mnie serio? Dzięki za informację, mordeczko! Jeszcze mi coś drzwi, to jest koniec mój. Come on, no dajcie jeszcze siana, kurwa! dwieście pięćdziesiąt streak. trzydzieści zostało. Jak ja to klaczuję, ty? Chodźmy tutaj. Na razie spokój. Zaraz nie będzie spokoju. No nie da. Tutaj musimy... Ile ich w ogóle jest? Dwóch albo trzech. Nie no! No tego jeszcze nie dało, no! Ale ciężka gra! To jest pierwszy level w ogóle, co idzie to? Ej, jaram się, jaram się tą gierką, naprawdę mi się giga podoba. Dobra, zostawiłem tutaj z tej strony bardzo dużo. I z tej strony tak samo. Tutaj. Nieźle sobie przeszedł typ. Ale dobra, wydżukowałem go w taki sposób, jak blisko. Biegnij, a co robię cały czas? I li, li, literally cały czas. A dużo ich tu. Siedem. Czajcie to, że prawie to na raz zrobiłem? A tutaj taka wtopa, dobra, no nic, biegnijmy. Nie no, tu nie było przejścia w inną stronę, ale to jest bullshit czasami.
By monsters. How embarrassing.
Zamknij ryj tam. Dobra, lecimy. I tutaj, tu jest ich bardzo dużo. Jeden, ostatni. Tu.
You've gathered all of the soul shards.
Fragment pierścienia jest teraz odkryty.
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy.
Okej, on wychodzi.
Get to the ring piece before Mister Monkey finds
Nie zapowiada się to ciekawie.
Mogłem chyba wejść tutaj. Dobra, podążyjmy ich jeszcze. Ja nie dam rady. Jaki ty jesteś głośny, małpo, wypierdaj. Plus tego wszystkiego jest taki, że ta małpa mnie chyba na sto procent goni. Tylko ona chyba. Jakie w ogóle dźwięki tutaj są. Nie żartujcie sobie w ten sposób. Ta muzyka.
Run, run!
Jest, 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 mam to! O!
Shit,
Jaka ta gra jest stresująca i zajebista w jednym! Jaram się! Otwiera mi to. I normalnie chillowa muzyczka. <laughs> Zajebiste! Ej! To był dobry traf, moi drodzy. Jak macie jakiś w ogóle pomysł jeszcze na jakieś inne gierki z komentarzy, to dajcie znaka w ogóle, bo to jest ta gra jest z komentarzy od was, a ona jest moim zdaniem no totalnym szefem.
Run, run!
Dalej mam biec? Jezu, dalej mam biec.
There's no escape for you, mortal.
Dawaj mnie to! Jestem. You escape. Ej, fajne. Trzy minuty. Ocena końcowa A. Tryb łatwy. Kryształy dusz. Jakiś level mi się podniósł. Co jest? Udało ci się!
But I see you met my friend.
I widzę, że spotkałeś mojego przyjaciela szybciej niż się spodziewałam. A nie masz przyjaciół? Co to jest? Co to jest za oko?
Fierce.
Fujka.
Still so persistent
Ona tylko cię wykorzystuje, daje pierścień. Zobaczcie, jakie będą konsekwencje.
Do not listen. This is your only warning.
To ostatnie ostrzeżenie, ale to jest creepy.
Help her and you.
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here. The ring piece. Place it on the table, now!
Tak długo na to czekałam. Pierścień ten jest nazywany ampułką raju.
An ironic name.
Nieironicznie prawda, że zebrana jest w nim nie...
Her demon's power is contained inside it.
w nim demoniczna moc, kreatura o nieskończonym okrucieństwie, która właśnie spotkałeś Malak.
The creature of infinite cruelty. Complete the ring, and you can use Malak's power to fulfill your darkest desire.
Złóż pierścień w całości, będziesz mógł użyć ocy Malaka, aby spełnić swoje najmroczniejsze pragnienia, przynajmniej tak mówią legendy. Co jest? I to jest fabuła tej gry? I co mają w związku z tym jeb... małpy animatroniczne? Dobra, moi drodzy!
Eight more pieces to go. Are you ready for another
Moi drodzy, tutaj mamy w takim razie sporo odcinków. Jeżeli jeden tryb to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć odcinków z tej gry możemy zrobić. Także moi drodzy, dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków. No ja powiem szczerze, mi się gra bardzo podoba. Także jeżeli wam się też podoba, to będzie z tego seria. I co? I widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Nara.